Six fleets mopping up. Time to move in. Long history of this building. Not much of it pretty. Started out as a castle with an actual dungeon, built to withstand any siege. Building survived every brutal winter. The occupants, they weren't so lucky. The monastery didn't survive the purges. Over the last century, it's played host to anyone the government didn't want but couldn't kill. Place is filled with living casualties of the last war, which I swear I thought we'd won. And I suppose it's all a day at the races. You back the losing horse and this is where you end up. 627's the piece of meat Makarov wants, so let's cut him loose.
Rzuca mnie na palmecz, kolejny film. Tak jest, oto Andrzej Ziejek i to kolejny odcinek serii Let's Play Call of Duty Modern Warfare 2. Tak jest, więc rozpoczynamy dalszy ciąg i tą kontynuację tamtej poprzedniej misji, którą robiliśmy na platformie wiertniczej Wirchojewka. No jakoś tak to się nazywały, tak nie pamiętam dosłownie, ale <clears throat> tak, teraz lecimy po więźnia 627. Jego tożsamości na razie nie znamy, ale wiemy jedynie, że to jest największy wróg Makarowa. Ogółem ta misja jest moją ulubioną, więc mam nadzieję, że wam też się spodoba i docenicie tą misję i jej kunszt. No i sami się przekonacie, jak to wygląda. Tak więc zaczynamy, tak? No mój mentor na razie, kapitan MacTavish.
Two F-15s, 4 section.
No, prawilnie trzyma sobie M14 EBR, kamuflaż zimowy.
Good tone, good tone.
Ale na razie nic.
3, Fox 3.
O, chociażby F20... A nie, to nie jest F22. To coś innego.
Good kill, good kill.
Chyba F-35.
Hornet 2-1, you're cleared all the way in. Good luck. Out.
My lecimy chyba Ospreyami, ale nie jestem pewien. Uuu, no. Oto tytułowy Gułag, dzień 5, 7:42. Czyli po prostu tak niecałą taką godzinę lekcyjną po tamtej misji. Co to za flaga? Fu, ale rozwał.
All snipers, this is McTavish.
Szopet.
Stand by to engage.
Okej, teraz likwidujemy.
Advise, all snipers, clear to engage.
Okej, na spokojnie tego. A, nie, nie, nie bacz mi się.
Shift right.
To jest broń powtarzalna, znaczy samopowtarzalna, sorry. Dwóch naraz. Jeju, no, ja chciałem jeszcze tamtych zlikwidować, a on już rusza. No trudno. Uważaj, samolocie, byś nas rozwalił.
Shepard, get those fighters to ceasefire immediately. That was too close. I'll try to buy you some time. One man in a gulag doesn't mean much to the Navy at this point. Bloody Yanks. I thought they were a good guys.
<laughs>
Ghost, cut the chatter. Stay frosty.
Okej, teraz lądujemy już tutaj w środku. No widać tu wyrzutnie chyba Newa, albo chyba Newa, tak. Takie stare, ale wciąż jeszcze jara. Okej, co my tu mamy? Mamy to M14BR i M4A1 Grenadier. Dobra, to na razie z tego powalimy, bo tutaj są trochę duże odległości. Kurczę, a tam są. Okej. TGT, no. A tam są, uwaga, kryj się Roach. Okej, teraz tamtych. Będzie dosyć trudno, trzeba tu celować dobrze. Okej. Tam miał głowę wystawioną. Ha! Widać, że tutaj śmigłowiec robi rozwałkę. Oha! To zapora przeciwczołgowa. Coś tam jeszcze? A tam są.
Target destroyed.
Wow! Normalnie bardzo fajna ta broń, bo jest dosyć szybko strzelna, to mi się podoba. To nie jest intervention, ale ma mniejszą siłę rażenia, ale wciąż jest dobre. Bo przynajmniej zabija, tak? Okej. Lecimy dalej. Hej, znowu skopa, ale chyba się nie da. Au. Au no, wejdź! No kurczę, czemu mi się ta postać blokuje? Okej. Dobra, chyba muszę użyć M4. Dobra, wiem. Dobrze. Żyję. Wymierz, wymierz! Tak! Dobrze, trafiony. Hua! Jeszcze w locie.
Wow.
Ghost, eyes on the staircase, the upper level.
Haha.
Got eyes on target.
Okej, zobaczmy, co tam jest, okej. Może coś ciekawego. Ogółem bardzo mi się podoba, bo to po prostu klimaty ZSRR z lat 30. się tutaj ujawniają. I to mi się właśnie podoba. W ogóle ta zimowa sceneria jest też warta uwagi. Ale teraz podążamy za żołnierzami Task Force. Haha! Nie macie szans. Leżysz. Au. Okej, chyba trzeba to zrobić jak profesjonalista, jak Stas. O tak. Dobra. Kurde, no. Kupi dym. Jakie stare komputery, może jeszcze powiecie mi, że mają tu Windowsa XP. Ah. Dobra, Ghost, ty tu pracuj, my idziemy. Jesteś elektronikiem. A, tu są. Z celi wychodzą. A, granata Wacław było.
All right, I'm patched in. I'm tracking progress on the security camera.
Te warunki dosyć spartańskie.
Negative, but I've got searchlight tracking hostiles on your floor. That should make your job easier.
Wow, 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 wow. Ile was tu wychodzi? Dobra, czekamy, aż Ghost otworzy te drzwi. Aj, tutaj. <laughs> No cóż, nie dziwię ci się, Ghost. Jak Windows XP, no to takie rzeczy. Ale Windows XP jest fajny. Dobrze, rozwierają się wrota, to idziemy.
Roach, suppressing fire. Cell 4D is clear.
Okej, ktoś tam jest.
Got it!
Okej, zobaczmy.
They transferred to the east wing. Head through the armory in the
Okej, przeładuj spokojnie, Roach. Trzeba przykucnąć, bo żeby być mniej widocznym celem. No, chodź tam. Czy co, już tamten jest dead? Okej. O, zbrojownia Mordoru, to mi się podoba, panowie. Wiecie co, ja chciałbym... O, Famasa chcę.
Converging on your position.
Pamiętacie go z Black Opsa. Tak więc pamiętacie go z Black Opsa. I to tutaj strzela seriami po 3 strzały. O, mają celowniki laserowe, uwaga. O. Kurczę. Ciężko trochę. O, chcę tarczę, chcę tarczę. Będzie fajnie.
O Jezu, jaki ostrzał nam tu robią! Dobra, ukryj się, Roach. Jesteś bezpieczny, mam nadzieję.
Through the auxiliary circuit.
O Jezu, ile ich tam jest! Gdzie ja mam iść? Dobra, ej no. You dude! Dude! O! A! A masz! Nie! Jeb! Bardzo dobrze, Roach. Tarcza się przydaje jako broń taka alternatywna, ale teraz chcę powrócić do tego M4. Dobra, zmieniamy. Tarcza nie będzie potrzebna. Dobra, na razie jak tu widzicie niezła rozwałka jest. Niezła napylanka i niezły Okej, lecimy dalej. A co to AUG, ale na razie nie chcę. Jeju, coś tutaj... Kogoś tutaj torturowali, jak widziałem. Jak widzę. Ale dobra, teraz musimy się opuścić na dół. Tak więc FK. Jedziemy, tak?
MacTavish, last floor clear. We'll link up with you at the bottom. The camera feed in solitary confinement is dead. The power must be down in that section. Roger that. Squad.
Okej, tutaj po raz pierwszy używamy już noktowizora. Ten celownik laserowy tu się przydaje, żeby jak celujemy z bara. Okej, są tu jacyś? O, tam są! Jakiś rząd ich jedzie. Dobra, rozwalić ich. Smash them up. Cause this is Thriller! Thriller night! Wow. Dobra, chyba też rzucę granat. Wow, wow, wow. Co, kogoś zabiłem tym granatem? Bo ja nie wiem. Wow, wow, wow. Okej, sprawdzimy cele. Tutaj no dosyć ciemno jest. Wszystko tu widzę. O! Spas, spas! Jezus Maria, jak mi zawalił. Dobra, jeszcze raz. Dobra, muszę być bardziej ostrożny. Dobra, przeładuj na spokojnie, Roach. Okej. O. Na razie dobrze mi idzie, <laughs> chyba. Dobra, taking cover. Kolejny raz. Kurde, ja nie wiem, gdzie się ukryć, to nic nie widzę. Ten noktowizor to też tak średnio pomaga, ale dobra. A przynajmniej pomaga.
Target neutralized.
Okej, jest wszystko neutralized, dobra.
O. Jeju, coś tu wybuchło i to nieźle. Okej, wyłączamy. To wygląda jak...
The Navy talking with you right now.
To bardzo duży hangar tu jest.
Stand by.
Jakby kościół, albo jakaś świątynia.
Bravo 6, they've agreed to stop firing for now.
W ogóle...
Go. Keep you posted.
Wнимanie.
Out.
Czyli chyba uwaga. Dobra, tutaj zmieniamy na Famasa. Nam się przyda. Okej, idziemy. Let's go, let's go, let's go. Ale tam już są.
Hostiles 5
A ma... O! Flash! Flash! Cof, cof. Dobrze. Dużą siłę ognia masz w Famasie. O, wektor. Ale już go używałem, więc teraz chciałbym trochę odmienić. Jezu, jaki parkour zrobił! Ja też chcę.
Tracking him.
Okej, przez rury, dobra. Hu! Jaka tam pewnie jest. A jakże. Dobra, zrobię 22.
The old shower room 95th ahead of you on the left.
No i teraz już lecim.
You'll have to breach the wall to get in.
Okej, po raz kolejny wyłom. Zobaczmy, czy coś tu jest. Nie ma. No, widzę tutaj M1014. Ale dobra. F. C4 i jazda. Więc tu, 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 strzał, strzał, strzał. Eliminujemy cały rząd wrogów. Haha. Tu, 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 tu. Ja tutaj będzie dosyć trudno chyba. Au, au, au. Kryj się. Jakaś kabina z prysznicami, czy co? Tak wygląda. Okej, kryjemy się. O kurde, jeszcze tutaj nam będą przeszkadzać. Okej, używamy tego. Jeszcze są jacyś tu? Tak. Co? Dobrze wymierzony strzał zabija. Pamiętajcie.
Man down.
Hya!
Twister, cover me. Roger, I got it. McTavish, got a tango in the open.
O kurczę, tarczownicy się tu pojawiają. Chyba po raz pierwszy od misji nic po rosyjsku. Więc używamy tu granatnika, granatów, no i błyskowych fleszy. Ale dobrze sobie z nimi radzą, przynajmniej na razie. Pewnie zaraz nadejdą kolejni tarczownicy. W ogóle już nie mam granatnika. Znaczy skończył mi się. Au, au, au. Tam jest jakiś, chyba rzucę profilaktyczny granat. A chyba... Nie! <laughs> Zabiłem się własnym granatem. Co to miało być? Dobra, jeszcze raz.
Okej, trzeba ich czasem oflankowywać, ale na razie nie mam jak. W ogóle to już wszyscy? A tu jeszcze. Dobra, teraz nie mogę tego zrobić. Okej, nie, już stąd idę, już stąd zwalam. Okej. Jezu, to było mega.
Keep going along the tunnels.
Po prostu przyznajcie, że się spociliście oglądając to. Że będziecie mieli niezłe wspomnienia. Okej, F.
Prisoner 627.
A masz, a masz, a masz ty głupie. O, czyżby to nasz więzień 627? A, to... Jezu, jak mi zawalił. Witaj, kapitanie Price. Chicken. Bardzo mi się podoba ten sposób. No i fajnie, teraz, no, kapitan Price to był najlepsza postać w całym Modern Warfare. Więc, ale teraz nie ma czasu na refleksję, bo musimy uciekać. Dobra, tam jest wyjście, szybko stąd, szybko zwalać. Okej, mamy tutaj Worma, jak kolejny żołnierz Task Force. O. Wow, wow, wow. O, tam jest jeden żołnierz, może go zdejmę z odległości. Aj. Kurde, ja nic nie widziałem przez chwilę, myślałem, że mnie zasypało. Okej, o tam Worm zrobił chyba lazy albo coś. O, tutaj jakaś rakieta. Tu. A! Dobra, daję sygnały. Ojeju! Roach, nie! O Jezu. Ta misja to jest genialna. Ale jeszcze się nie skończyła. Okej. No i flary oczywiście wystrzelił. Okej, kapitanie Price, musimy się stąd zmywać. Kapitanie MacTavish, jedziemy. Też znany jako Soap. Uhu. No niezła, niezła rozwałka. Serio. Siu. No i także uciekliśmy. Tak więc co, to już koniec tej misji. Przyznam, że wywarła na mnie bardzo duże wrażenie.
Że w ogóle na was też może wywarła duże wrażenie. Dajcie mi znać w komentarzach oczywiście, no i poprzez łapki w górę. Oczywiście gra Modern Warfare 2 właśnie oto z tego słynie, że musimy zawsze się ewakuować w najbardziej gorącym momencie. No i prawie zawsze nam się to udaje, ale nie zawsze. Ale najbardziej widowiskowe akcje są w takich misjach właśnie nie, tam, gdzie nie ma skradanek żadnych. To znaczy, że czasem są, ale tutaj po prostu cały czas było tak, że nie było mowy o żadnej cichej akcji. Tak więc co? To już chyba tyle. Tak więc subskrybujcie i oceniajcie, tak? No co mogę więcej powiedzieć? Oczywiście game on. No i nie poddawajcie się, towarzysze. Kapitan Price jest z nami. Kapitan MacTavish także. Siema.